Wracamy. 124 km, 1900 metrów przewyższenia za nami. Mateusz powie coś o trasie. Mateusz, co było ciekawego dzisiaj na trasie?
Ale nie znam nazw tych tras najgorsze to jest. Co mam powiedzieć?
Nie wiem, no powiedz, że był asfalt i był fajny i tyle, nie?
Czekaj, gdzie my byliśmy? Czekaj, gdzie my byliśmy? Czekaj, gdzie my byliśmy?
Zanim Mateusz przypomni sobie, gdzie dzisiaj byliśmy, nakreślę może Wam z grubsza, co Was czeka w tym odcinku. Dziś udajemy się na wschód od Kocierza, w rejony Suchej Beskidzkiej. Głównym daniem dzisiejszego dnia jest znana w okolicy wieża widokowa na szczycie podjazdu pod Przysłop. Oprócz tego zrobimy kilka mniej wymagających, ale równie malowniczych podjazdów w tej części Beskidu. Gotowi? Zaczynamy! No i jedziemy, wyjeżdżając z Wadowic, jedziemy sobie w kierunku Suchej Beskidzkiej. Po drodze krajowej niestety ten kawałek musimy przejechać po krajówce, dlatego że nie ma innej alternatywnej drogi, ale droga jest dosyć szeroka, dosyć bezpieczna. I jedziemy w kierunku Suchej, a za Suchą czeka nas pierwszy podjazd, który dzisiaj jest taki... Dobra, to muszę wyciąć. A za Suchą Beskidzką czeka nas pierwsza trudność na Grzechyni. I pierwsza trudność na naszej trasie, czyli po około 25-30 km podjazd na Grzechynię. Pierwsze 2-3 km o średnim nachyleniu 3-4%, a końcówka już sztywna o nachyleniu 10-15%. No i po zjeździe z Grzechyni jedziemy sobie w kierunku Babiej Góry i zaraz skręcamy w prawo na Przysłop. To jest taki podjazd, na którego szczycie będzie fajna wieża widokowa, na którą właśnie zmierzamy.
Jedziemy w kierunku Żywca, a później skręcamy sobie na Rychwałdek, czyli na premię górską trzeciej kategorii Tour de Pologne. No, dziewczyny sobie jadą i jest super.
Dzisiejsza trasa, jak mówiłam, w skali trudności od 0 do 10 była 1,7, czyli 7, ponieważ podjazdy były dosyć długie i nużące, natomiast tylko jeden był dosyć ostry, miał tam gradient pod 15% chyba na Beskidzki Raj.
1,7 to wiemy, no.
Najtrudniejsze były zjazdy i to tylko i wyłącznie ze względu na złą nawierzchnię, więc gdyby nie pogoda, powiedziałabym, że trasa bardzo przyjemna, a wiadomo, że upał trochę utrudniał zadanie.
Tak, wybierając się na taką trasę powyżej 100 km, taki dzień jak dzisiaj, gdzie temperatury sięgają, powiedzmy sobie szczerze, ponad 30, 30 kilka stopni, warto wystartować czas rano, wtedy jeszcze wykorzystać te chłodniejsze temperatury na...
30, 30 spokojnie. Tak, no myśmy o 7 startowali, ale to tak naprawdę już trochę za późno. Myślę, że piąta byłaby idealna.
Ale w całości tej trasy nie da się jechać w upale. To trzeba przynajmniej dać sobie 2-3 godziny na początku takiej niższej temperatury.
To zależy, bo jeżeli się już chwilę jeździ w upałach, to, no to jazda jak jazda.
Zależy też kto jak właśnie jest zaadoptowany już do takich warunków, tak?
Natomiast tak, no wiadomo, jeżeli po na przykład chłodnej pogodzie przychodzi taki upał, jak się jedzie na taką wycieczkę, to postrzeganie zmęczenia będzie nieproporcjonalnie duże, no ale to jest kwestia adaptacji, przyzwyczajenia się do warunków i tyle.
Kto jak to znosi po prostu. Tak.
Jak ktoś ma problem z regularnym piciem, uzupełnianiem płynów, warto sobie ustawić jakiś budzik, jakiś stoper, co 15 minut, żeby rzeczywiście pamiętać o tym, żeby się nie odwodnić.
Tak. Że picie jest absolutnie kluczowe na...
Z piciem jest ten problem, że nie chce się pić, nie chce, po czym zaczyna się pić, ale wtedy jest już za późno, bo jest się odwodnionym i wtedy już nie da się nawodnić efektywnie, więc
Tak, dokładnie. Jedynie co cię może wtedy uratować, to piwo bezalkoholowe.
zimne piwo Kocierz bezalkoholowe.
Dokładnie. Kocierskie bezalkoholowe. Wtedy ci to na pewno jesteś w stanie jechać dalej. Natomiast cała trasa, jakby profil tej trasy Jest o wiele łagodniejszy niż na przykład naszej trasy tej, którą robiliśmy na Łysinę, prawda? Tam jednak profil był dosyć, znaczy był trudniejszy. Tutaj te podjazdy, tak naprawdę wszystkie, które dzisiaj przejechaliśmy, mają taką specyfikę, że pierwsze 3-4 km są w miarę łagodne, to jest takie 3, 4, 5%, a końcówki po prostu są trudne. No i tyle, nie?
Wiadomo, jeżeli masz ściankę, taki gradient 15% czy więcej, no to po prostu wysysa wszystkie siły i zakwaszasz się i potem jest trudno kolejne podjazdy robić.
Dokładnie.
A jak tak się jedzie i jedzie, się kręci, no to się kręci.
No. Także trasa ogólnie bardzo przyjemna. W takich warunkach jak dzisiaj jechaliśmy, czyli totalnego upału i skwaru. Przede wszystkim pamiętajcie o wodzie. No to tyle. Miłego kręcenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka.